Dzień dobry kochani, witam Was w czytaniu dla szósteczki numerologicznej wibracja sześć na nowy rok numerologiczny, który zacznie się dwudziestego ósmego września, dokładnie nów w wadze go otwiera. Tutaj, kochani, pojawia się właśnie dla Was link, w którym możecie sobie sprawdzić czytania na październik, tak? Czytania dla wszystkich znaków zodiaku. W opisie zostawiam instrukcję, jak policzyć swoją wibrację życia, jak sprawdzić, jaki mamy dług karmiczny, albo obliczyć swój rok osobisty. I chciałabym powiedzieć, że na lata osobiste również pojawi się najprawdopodobniej jedno większe czytanie. Także zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco. I zobaczmy, co dla szóstek. Co koło szóstek tutaj pokazane jest w nowym roku numerologicznym. Asertywność. Bronienie swojego w tle. Jak Wy się będziecie mieć? Wy w tym nowym roku numerologicznym. Lekcja do przerobienia dla szóstek numerologicznych. Uuu, no dobra. <laughs> Wyzwanie, trudności. Co będzie Wam sprawiało trudności w tym roku? Co będzie trudne? Mocne strony. Siła Wasza. U, dobra, ja już wiem, co tam jest. Zostawiamy tę kartę. I jaki to ma cel nadrzędny wszystko? Cel nadrzędny tego, co się tu dzieje. Dobra. Coś wypadło, zostawiamy. W tle tej talii as kielichów. Fantastycznie. Coś nowego. Nowe emocje, nowe wrażenia. Jedna karta na uczucia, związki, miłość, relacje. To jest takie bardzo, bardzo ogólne czytanie. Ja chcę tylko jedną kartę. Co tutaj jest takie kluczowe? dziewięć buław w tle. Proszę spojrzeć. Było siedem, teraz dziewięć, podobna energia. I poproszę kartę rady dla szósteczek numerologicznych. Pięć monet w tle. Ciekawa sprawa. Ok, sprawdzamy. Uuu, osiem kielichów. No, kochani, tutaj hmm, rok może być pod takim znakiem odchodzenia, albo przynajmniej pojawiają się myśli, żeby zostawiać za sobą rzeczy nierezonujące z nami. Tak? Czyli jest tutaj no, niebywały zawrót głowy. Co dalej robić? Jak dalej działać? Może stąd yy, ta piąteczka tu, jakiś taki konflikt. Mm.
Porządkujemy. Myślę, że będzie rok, yy, który pozwoli Wam uporządkować pewne sprawy. I zobaczmy, jak Wy się w tym macie. O, fantastycznie. Wy macie bardzo dobrą energię. Tutaj jest metodyczne działanie. E, powolne bardzo w tej karcie, bo to jest mm, napisane jest Prince, ale to jest, e, wierzcie mi lub nie, ale w tej talii jest to rycerz, który e, działa bardzo, bardzo wolno, ale przez to działa bardzo skutecznie. To jest też karta panny. Kochani, rycerz monet bardzo mm, konsekwentnie kreuje całe swoje imperium, tak? Jest bardzo cierpliwy, jest wytrzymały, ma w sobie dynamikę, ona jest połączona ze stabilnością, tak? Ale dzięki temu on potrafi rozwiązywać problemy, ponieważ jest bardzo, bardzo wytrwały i ta dyscyplina i skupienie pozwalają mu właśnie pracować tam, gdzie inni tak naprawdę wymiękają. Dlatego on kończy sukcesem każdy projekt. I tak wy się pokazujecie tutaj. Hmm? Dobra. Lekcja do przerobienia. Co nam tu wsyła wszechświat? Siedem monet. No pewne niedoczekanie, tak? Rezultat nie musi być taki, jakbyśmy chcieli, jakiegokolwiek działania. Stąd w ogóle pojawia się ta ósemka kielichów. No, trzymamy się za głowę. Dla niektórych może ból głowy, naprawdę migreny, ale chodzi o to, że to jest ta lekcja, tak? Nie wyszło, coś nie wyszło. Być może nawet długo się nad tym staraliśmy, wierzyliśmy w to mocno. Coś tutaj nie wychodzi. Jest jakieś niedoczekania, albo coś cieszy tylko chwilę, a później rozczarowuje. To jest lekcja, żeby nauczyć się odchodzić, zostawiać. Tak? Bo wy macie chęć naprawienia czegoś tu, pracowania nad tym do skutku, ale niektóre rzeczy trzeba odpuścić. Po prostu odpuścić. Tak? Hmm? Nie wszystko da się naprawić. Niektóre rzeczy trzeba zostawić. Trudności, wyzwanie. Kochankowie, mo- może to być, e, mogą to być sprawy związane z relacjami, z partnerstwem, czy to w pracy, czy w domu, z przyjaźnią. Ale pojawiają się tutaj, ja myślę, że jakieś trudności w sprawach uczuciowych, związkowych. Nie każde małżeństwo da się naprawić, tak? Nawet jeśli bardzo byśmy chcieli, czasem trzeba odejść. No właśnie. I pojawia nam się as mieczy w pozycji związków. Odciąć. Odciąć się. Tak myślę, że to jest nauka ro- rozstawania się trochę, zostawiania za sobą rzeczy, nad którymi pracować się nie da, mimo że byście chcieli. Warto bardziej odejść tutaj. Tak pokazują karty. Co jest waszą mocą, co jest waszą siłą? Cesarz. To może być ktoś spod znaku barana, ale ja myślę, że tutaj jest pewność siebie. Pewność tego, co chcę, pewność tego, co potrzebuję.
Cesarz jest bardzo odpowiedzialny, mocarny, tak? I nie, y, inicjuje po prostu to, co się dzieje naokoło. Czyli odpowiedzialność za cały świat wręcz, tak? Jest troszkę zamkniętym umysłem. I myślę, że ta wasza siła i przekonanie o swojej sprawczości, w ogóle przekonanie o swojej sile, tak? To jest coś dobrego. Tylko musicie zobaczyć, że nawet jeżeli wy w coś mocno wierzycie i jesteście pewni, że to się może udać, no nie jest tak po prostu, że jeśli my w coś mocno wierzymy i wiemy, że to się da zrobić, nie możemy innym, rozumiecie, mówić tak, to się da zrobić, zrobimy to, naprawimy to. No po prostu wszyscy muszą chcieć, tak? Obie os- osoby. To nie jest tak, że jeśli my w coś mocno wierzymy, to jesteśmy przekonani, że inni też będą. Dobrze, jaki to ma cel nadrzędny? O, pojawia się nam tutaj as monet. I to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ tu jest szansa na coś nowego. Zamknąć stare, które nie przyniosło rezultatu. To może nie muszą być związki, to może być partnerstwo, to może być praca, cokolwiek, co jest w waszym życiu ważne. Mm. Tak, bo, bo proszę zobaczyć, te dwie karty są ważne, bo to jest lekcja do przerobienia i jaki to ma cel. Zobaczyć, że nie wszędzie się da pracować, po prostu niektóre rzeczy trzeba zostawić, tak? One nie wyszły, koniec. I otworzyć się na coś nowego. Czyli poprzez rozczarowanie do nowości. Nie, nie utknijcie przy tym starym, bo z tego już nic nie wyciągnięcie. Nic nie wyciągnięcie z tego. No, szybkie czytanie, dla mnie jest bardzo spójne. <laughs> Jaka jest rada dla szóstek? Fantastyczna. Skup się na sobie w pierwszym rzędzie, bo dziewiątka monet mówi o tym, żeby uniezależnić się, pracować na siebie, tak? Dziewięć monet. Poczucie bezpieczeństwa samemu sobie dać. Znaleźć pracę, która pozwoli wam być samodzielnym. Bo może być tak, że to, co się tutaj dzieje, jest związane z partnerstwem i z tym, że wiecie, że sami być może... Mm, chociaż nie, jest tutaj ta pewność siebie. Walczycie po prostu o coś. Może to mieć związek z majątkiem, tak? Z poczuciem bezpieczeństwa, z pieniędzmi, z jakimś projektem biznesowym i tak dalej. Jaka jest rada, kochani, dla, mm, dla szóstek? Poświęcam tyle czasu, ile trzeba na pielęgnowanie siebie. To w takim bardzo wolnym tłumaczeniu. Czyli skup się na tym, co ty potrzebujesz, bo to, co się dzieje tutaj, to jest trudność, tak? Zobacz. Są jakieś braki. Musisz zobaczyć, że nie wszystko da się po prostu tak, że ty w coś wierzysz, to inni też będą. Jesteś silny, jesteś silna.
Ale czasem warto zostawić niektóre rzeczy i skupić się mocno na sobie i na tym, czego ja potrzebuję i na tym, żeby stworzyć sobie swój ogród, że tak powiem. I ja to tutaj bardzo mocno widzę. Ja myślę, że tak, że dopytam sobie o karty kochanków na pewno, bo to jest ta trudność, tak? Czyli jakieś partnerstwo, ludzie naokoło Was. To jest też karta bliźniąt. Dwa miecze, no właśnie. Albo wybór w ogóle jakiś tutaj się pojawia, może w związku z partnerstwem. Ale kochani, to trudność jest też zdecydować się na coś. Jedną, drugą opcję. Bo to też jest wybór, tak? Ale mm, błądzenie trochę, błądzenie w ciemności, na omacko, że tak powiem. Nie możecie, wiecie, yy, stale próbować rozgryźć innych ludzi. Wy jesteście bardzo pewni. Mam wrażenie, że ktoś z otoczenia nie jest. Zostawiam was z tym. Myślę, że czas skupić się na sobie, szóstko. Bo poleganie na innych niestety nie przynosi tutaj rezultatu. Dobrze, kochani, dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was serdecznie.